Dokładnie pana trenera, menadżera Piotra Szymko. Bardzo proszę kilka słów na temat tego spotkania. Mikrofon leży przed panem. Gdyby pan mógł wziąć do ręki mikrofon. Dziękuję bardzo.
Cóż można powiedzieć, przyjechaliśmy do Mistrza Polski i rozmiary zwycięstwa są tak duże, że trudno cokolwiek powiedzieć. Przyjechaliśmy składem oszczędnościowym, tak trzeba to nazwać, i rozmiary porażki są ogromne. Nie spodziewałem się tutaj wyrównanego meczu, bo tydzień temu jechaliśmy z Mistrzem Polski u nas w Gdańsku i w zespole gospodarzy nie ma słabego punktu, więc tutaj nie marzyliśmy nawet o tym, że możemy zwyciężyć. A rozmiary zwycięstwa gospodarzy są tak duże i obnażyły nasze błędy. I tylko mogę pogratulować i myślami już jesteśmy przy następnym meczu z Wrocławiem u siebie. Myślę, że wystartujemy w pełnym składzie i będziemy starali się powalczyć. Gratuluję raz jeszcze gospodarzom i to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Najlepiej dzisiaj punktował w drużynie gości Renat Gafurov. Renat, gdybyś mógł kilka słów od siebie, jakie było to spotkanie twoim zdaniem?
Spotkanie było ciężkie.
Mikrofon. Mikrofon trzeba.
Spotkanie było ciężkie.
Próbuję jeszcze raz. To bez mikrofonu może spróbuję.
Mikrofonem.
O tak.
A no.
Spotkanie było ciężkie i przyjechaliśmy, widzieliśmy, że tutaj chłopaki bardzo szybkie na swoim torze i podczas zawodów próbowaliśmy robić zmiany.
Aleluja.
Mnie akurat tam coś w zębatkach trafiło, także w miarę dopasowałem się i początek miałem taki słabszy, jedynki, a potem dwie trójki na koniec. Można powiedzieć, najlepszy wynik w tym sezonie <laughs> w Ekstralidze. Bardzo, bardzo z tego się cieszę. No i można powiedzieć, że tor był fajnie, fajnie przygotowany, wszędzie równiutko było, się fajnie sypało i krawężnik, i szeroko chodziło, także
Czyli tobie osobiście Zielona Góra będzie się dobrze kojarzyła.
tak. Tak.
Cóż, no trzeba powiedzieć, że jednostronne widowisko, ale na pewno okrasą do całego tego meczu był wyścig 15, dostarczył nam dużo emocji. No cóż, wszyscy nasi zawodnicy pojechali dobre spotkanie, z całym szacunkiem dla przeciwnika. No, mieli dzisiaj naprawdę ciężko, u nas na torze jeździ się trudno i tak jak Renat zauważył, no trochę trzeba, żeby się tutaj dopasować.
No tyle. Będziemy teraz oczekiwać na następne mecze. Przed meczem w Gorzowie no, myślę, że solidny przynajmniej jeden trening z całą drużyną mamy zaplanowany, także taki plan jest na przyszły tydzień, już wyprzedzając tutaj Dominika twoje pytanie. No cóż można po tym meczu powiedzieć? No, ubolewamy, że taka jest sytuacja w Gdańsku, jaka jest, ale każdy ma swoje problemy i życzymy Gdańszczanom, żeby ambitnie dojechali po prostu do końca sezonu.
Dziękujemy. I Patryk Dudek, dzisiaj 10 punktów i 2 bonusy. Patryku, podsumował to spotkanie.
Dzień dobry wszystkim. No, co tu powiedzieć, no, Gdańszczanie podjęli, bynajmniej chcieli z nami powalczyć, ale to jednak my byliśmy od początku spotkania dobrze dopasowani z naszym torem i uważam, że to jest bardzo dobre zwycięstwo przed kolejnym meczem, gdzie będziemy startować w Gorzowie. I na pewno wszyscy są zadowoleni, bo każdemu sprzęt dzisiaj bardzo dobrze jechał. Ja jestem ze swojej postawy również zadowolony. Gorzej będzie miała pani Danusia troszeczkę, nasza księgowa.
Drodzy Państwo, czy są pytania do gości, gospodarzy?
Patryk, w kontekście najbliższych, trudniejszych meczów, nie ukrywajmy, to co po takim meczu można powiedzieć, jakie wnioski możesz wyciągnąć? Mówisz, że wszystko grało, ale to jakieś takie wnioski już w kontekście meczu ze Stalą Gorzów możesz wyciągnąć?
To znaczy na pewno nie ubliżając drużynie przeciwnej, to był dobry trening dla nas i na pewno wszystko było dzisiaj dobrze zgrane, bynajmniej u mnie, więc patrząc na mecz, który będziemy mieli za tydzień, to będziemy na pewno mieli emocjonujące i bardzo równe spotkanie. No i tyle.
Trenerze, ty próbowałeś, Rafał, i Adama Strzelca, i Kamila Adamczewskiego. Wiadomo, że takie mecze służą pewnie temu, żeby może trochę nawet poeksperymentować, co można powiedzieć właśnie o naszych juniorach w walce z Wybrzeżem.
No cóż, na pewno na pochwałę zasługuje Kamil Adamczewski, który naprawdę ambitnie, ambitnie pojechał. Wreszcie ta jego ambicja jakoś udokumentowana w punktach. 10 plus 1 to dobry wynik, jakby nie było. Było kilku zawodników, no Renat jechał dobrze, oczywiście Fredrik Lindgren czy Pieszczek to są zawodnicy naprawdę dobrzy. <clears throat> Także no, na tym tle całkiem przyzwoity, dobry wynik, trzeba powiedzieć. Adam Strzelec no, jakoś mnie dalej nie zaskoczył. Zawody młodzieżowe to zawody młodzieżowe, jednak liga weryfikuje wszystko. No i co mogę powtórzyć? No, po raz kolejny do pracy, no nic więcej nie można tutaj powiedzieć.